Прыгожым летнім ранкам на łuze za siałom сустрэўся żuk аднойчы з рагатым слімаком. Здарова, żuk, witaje, kudy, bratok, idziesz i z rakawinie chatku na што z sobą niesiesz? Абцёр слімак пот з твару, гаворыць так żuku: niamała biera żyć mnie przyszłoся na wiaku. To ściurze, to morozu, to nawałnica, deszcz, to czasem u daroze zachopić zmrok i noc. Szukaj tady naczlegu pod niejkim, pod kustom. Haworać jany hetak i raptem чуюць grom, udarył deszcz kraplisty i żuk pobiegł szukać, gdzie w zasieni cienistej szeroka halistka. Ale na całym łuzie nie ma strachu nigdzie i mokry, lecz żywy da ślimaka idzie. Puści, bratok, pagrecca, zmok duża na ługu. Nasić za heta chatku, ta bieda pomału. U rakawinie szczelnej wandrowniki siadzać i nawet deszcz kraplisty nie zmoże ich dostać. Ale minuli chmary i słońce ustało znów. Żuk chatu ślimakową pokinął i pojszł. Zabył się pra niagody i nie na umie żuku, što obiecał podnieść ją chatu ślimaku.